Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Ze mną tam w oddali jest Rafał. Z Rafałem już e, kiedyś rzucaliśmy magnesem. E, Słuchajcie, dziś zapraszam Was na kolejny odcineczek e, z serii Co kryje się w Tamizie. Spójrzcie tylko sami.
Jest coś chyba.
No to zaczynamy, bo ponoć Rafał mówi, że ciężki, więc zaraz zobaczymy, co to będzie za kotlet. Jest, panie, ole rura, chłopie! Kurna. Słuchajcie, jest normalnie kolos. E, także zaczynamy w dniu dzisiejszym e, zabawę. E, patrzcie i tylko podziwiajcie, co i ile śmieci znajduje się w tej Tamizie. Do następnego rzutu. Heja!
Dobry bajer. Nie wiem, takie wrażenie mam, że coś siedzi dalej.
No i kochani, jest jakiś kolejny kolosik, ale nie za bardzo chce wyjść. Zobaczymy, czy wyjdzie. A jak nie, to będziemy próbować na dwa magnesy. Idzie, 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 pięknie idzie. Ło! Jest krzesełko.
Krzesełko.
<laughs> Słuchajcie, jest krzesełko, także jakby ktoś chciał, można sobie śmiało obok nas usiąść, posiedzieć. Rozłóż jak tego. <laughs> Nie mów, że, nie mów, że się jeszcze rozkłada.
Nie wiadomo, czy to działa. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Jest, działa, chłopie. Jest, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Siadam sobie, żeby nie było. Pyk. Słuchajcie, to nie klina na maka, my lecimy w, w każdym bądź razie dalej, szukamy kolejnych fantów z niesamowitej wody, czyli matki Tamizy. Tak. Pięknie. Akcja! Lecimy! <laughs> Jest kolejny kolosik.
Eee.
Blisko, blisko, Rafał, masz praktycznie. Jest kolejna dwururka, także...
O ja pierdzie.
O! Kurde, jeszcze jest z łańcuchem. O, pięknie. Spójrzcie, <laughs> jaki łańcuch długi. <laughs> Także słuchajcie, no kolosy zaczęły wyskakiwać e, z każdej strony, z każdej strony naprawdę. E, także my naprawdę enjoyujemy time. Rzucamy w takim pięknym miejscu, spójrzcie. Oczywiście Hampton Court Palace jest tutaj z tyłu za nami, także bawimy się. Jest już trochę śmieci. Do następnego rzutu w takim razie. Heja!
No i słuchajcie, kolejny kolosik, normalnie. Wypu- wypukowywujesz go?
Ach.
<laughs> Dawaj go do góry. Jest kolejna, to chyba rurka od wydechu, o ile mi się dobrze wydaje, tak.
Jak to wygląda?
Tak, zdecydowanie to jest jakaś e, rurka od wydechu. Spójrzcie, także no klocków się zbiera powoli, zbiera się. E, no, <laughs> co tu dużo mówić, my rzucamy dalej do następnego jak tego.
Mhm.
No i kochani, kolejny strzał. No i oczywiście coś tam siedzi. Co to jest tym razem? Chyba siedzisko od tego siedzenia, co?
Ciężko powiedzieć, nie, chyba nie, coś innego, ale...
Ale wygląda, wygląda jak siedzisko, naprawdę.
No.
Super, no słuchajcie, e, kolejny fancik do kieszeni, bym rzekł, <laughs> który się nie zmieści, ale rzucamy dalej.
Kolejne.
Heja!
Dobra, nie ma problemu, dobra, to już będę wracał. Podjadę, tylko nie wiem, o której będę wracał.
No i słuchajcie, kochani, e, kolejne krzesełko e, w dniu dzisiejszym. A to co to za jakiś, kurde, trójząb? O, powiem ci, że co to może być? Słuchajcie, jeżeli ktoś wie, co to jest, bardzo proszę o, o danie jakiegoś znaku. Nie wiem, czy to... Spójrzcie, to wygląda tak. Dziwne. Dziwne, w każdym razie kolejny śmieć, łącznie z tym krzesełkiem, e, wypada na wierzch, także bawimy się dalej. Heja! No i teraz słuchajcie, kochani, e, kolejny kotlecik, tym razem dla mnie. Także kurde, no dzieje się, dzieje się. Powiem wam szczerze, że no Tamiza znowu zaczyna sypać. Także lecimy dalej. Spójrzcie, tam Rafał szarpie ostro. Rafał, uśmiechnij się do ukrytej kamery!
Uśmiecham się, uśmiecham.
<laughs> No i słuchajcie, no kolejny kolosik.
Mamy?
E, Rafał tutaj coś ciągnie. Ale tych zapięć jest tutaj mnóstwo normalnie. Spójrzcie, jest tego e, naprawdę bardzo, bardzo mnóstwo, bo to już któreś z kolei wychodzi. E, także co tu dużo mówić. No, są kolosy. Tam spójrzcie, tam chłopaki, dziewczyny trenują ostro. I to ostro, trening trwa. I lina poleciała. Plum! No i słuchajcie, Jest kolejny, tym razem są. Jest Simoniak, pierwszy w dniu dzisiejszym. Kurde, bomba normalnie. Gratki, Rafale. Ja wiem, że to jest twoja druga moneta.
Tak.
Pierwszy był peniacz jakieś dwa lata temu, potem dwa lata przerwy. W sumie nie, myśmy kopali w tamtym roku chyba, co nie? Czy nie?
Oj nie, nie.
Znaczy, nie kopaliśmy, ale rzucaliśmy magnesem. Kiedy to było? Dwa lata będzie już?
Dwa lata może być, no.
No to dwa lata. Dwa lata czekał na swoją kolejną monetę. Słuchajcie, jest dwa pensy i oczywiście mnóstwo, mnóstwo innych śmieci. No to gratulować i do następnego. No i kochani, kolejny kolosik. Był tak zagrzebany w mule te krzesło, a jeszcze się ciągło za nim coś, mnóstwo żyłek, mnóstwo naprawdę shitu. I spójrzcie, był zakopany dosyć mocno. Walczyłem, walczyłem, ale jest na wierzchu, jest mój, ląduje z rzeki. Narka. Dawaj, dawaj. Dawaj, wyciągaj normalnie, bo słysza...
Ty, co to jest?
słyszałem, że jak... A jest pręcik ładny! O, panie.
Ty łap się za nie! <laughs>
Dawaj go. O, żeż kurza, twarz melodia.
O ja.
Patrzcie, jaki kolos. Normalnie nie wierzę. Nie wierzę, spójrzcie.
Masakra.
Raz, dwa, trzymetrowy lekko.
Trzymetrowy dziad.
No, trzymetrowy dziad normalnie patrz i, i ten magnesik pociągnął. Widziałeś, jak się dobrze zaczepił? Kurde, pociągnął, co nie, Rafcio?
No, pociągnął, pociągnął. Piona pani.
Żółwik normalnie jest kolos. Spójrzcie sami, normalnie jest naprawdę potężny kolos. I to taki trzymetrowy. Szukamy następnego.
Tutaj, co tutaj jest?
Słuchajcie, to nie mogło się <laughs> obejść bez wizyty. Scena nagrywana po raz drugi. <laughs> Żółwik Łukasz.
No.
Słuchajcie, jest też Anulka.
Zobacz, co tutaj mamy?
Anulka, daj jeszcze jednego żółwika. Siema, Fifi, ale masz spluwę. Także...
Szczęścia sprzyja lodożercom, to wpadamy, nie?
Tak, także Łukasz jest z nami i rzucamy dalej. No to kochani, słuchajcie, ja was zapraszam na małe podsumowanko dzisiejszego dnia. Spójrzcie, co żeśmy wyłowili z Tamizy. No to tak, słuchajcie, jest tutaj tego naprawdę bardzo mnóstwo. Są jakieś rury wydechowe, no sruty tutaj, pierdziuty, uwierzcie mi, jest tego mnóstwo. Krzesełko, jakieś baniaki, no mnóstwo, mnóstwo materiału, tu jakieś małe rzeczy. Spójrzcie, jak to wygląda. A teraz was zapraszam na drugą kubkę.
No tutaj, kochani, jest druga kubka. E, spójrzcie przede wszystkim na te widełki. E, widełek tego typu to żeśmy dzisiaj chyba z dziesięć sztuk lekko, lekko znaleźli. E, spójrzcie, tu jest kolejne krzesło, e, kolejne krzesło i mnóstwo, mnóstwo innych różnych rzeczy. Naprawdę tego jest e, mnóstwo. No jeden penia, dwa peny. I to jest w sumie jedyna, jedyna moneta, jaką żeśmy dzisiaj <laughs> wyłowili. E, gwoździe. No spójrzcie, jest tego naprawdę mnóstwo. Chodźcie teraz na trzecią kubkę. Tutaj spójrzcie, kochani, są kolejne normalnie arcydzieła metalowe. Jest kluczyk piętnastka. Jest, spójrzcie, jakiś podejrzany nożyk.
Czekaj, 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 uważaj.
I tutaj, spójrzcie, jest normalnie kolos tego dnia.
No.
E, trzymetrowy.
Trzymasz się?
No nie wiem, jak to mam nazwać, ale jest naprawdę potężny.
Chyba nie wchodzisz teraz.
Potężny kolos. E, Rafał go wyciągnął. No i spójrzcie, kolejne widełki e, i kolejne mnóstwo, mnóstwo małych rzeczy. O, jest kapselek. Ale powiem ci szczerze, ja nie miałem kapselka. Ja nie miałem kapselka dzisiaj.
Masz z drugiego.
Spójrz, jest łyżka, jest drugi kapselek, gwoździki są, jest nakrętka, także...
Nakrętka jaka ładna.
O, a to co to?
Liść jakiś ozdobny chyba z tego, coś mi się wydaje, wiesz?
Ale ładny. No, może być. Spójrzcie, może być
Tak, tak wygląda.
Tutaj mam kotleta, ale to trzeba na dwa T wyciągnąć.
z którego ten. Masz kotleta? Ale to ja jeszcze lecę szybko do Łukasza, zobaczymy, bo Łukasz mówi, że ma jakiegoś kotleta.
No mam, mam. Ale to na dwa T musimy wyciągnąć, bo na jeden nie pociągnie. Podnosi, ale...
Okej. No to jeszcze spojrzymy, zobaczymy, co tam się dzieje. No i w sumie, słuchajcie, Łukasz miał rację. Takie coś, małe gówienko i spójrzcie, na dwa magnesy musieli wziąć, bo ugrzęzło w mule i naprawdę nie chciało ruszyć.
Rura!
Ale jest na wierzchu, lecimy dalej, heja. No i akcja, akcja normalnie znicz.
Patrz.
Chłopaki mówią, że jest jakaś rura.
Patrz jaki kotlet.
Jest.
Patrzcie, co to jest.
Złapał ładnie.
Ło!
Masz? O, czekaj, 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 czekaj.
Oj, oj, oj.
No. Tu jest dziura. No dobra, masz.
Mamy.
Pięknie.
Ale... Mówiłem, on siedział, głęboko siedział w mule, dlatego go
Spójrzcie.
Tak.
ciągaliśmy, ciągaliśmy i nie mogliśmy wyciągnąć.
Co to, jakieś drzwiczki od czegoś?
Ja widzę.
Od piecyka, nie wiem, kurde.
Nie, drzwiczki od piecyka na pewno nie. Ale...
Ładnie.
Ale przeleżał trochę, bo spójrzcie, już są. Normalnie danie by z ostryg zrobił. Super, panowie.
Wydaje mi się, że to jest odbicie od tego, od boczka.
A może też tak być.
Może być.
To jest odbojnik, żeby statki nie uderzyły.
Może być i...
Zobacz, co wyciągnęliśmy.
No gratki, no jest kawał, kawał, kawał żelastwa. Także lecimy dalej. Słuchajcie, kochani, jeśli wam się podobało, bardzo, bardzo gorąco zapraszam do zostawienia jakiegoś e, lajka, komentarza, e, subskrypcji, coś e, dla zasięgu. Trzymajcie się bardzo serdecznie. My zwijamy mandżur, sprzątamy po sobie i lecimy do domciu. Pa, pa. Widzimy się już w kolejnym e, niesamowitych przygodach, powiem wam tak, ale co to będzie, to ja sam naprawdę nie wiem. Heja!